Szanowni Państwo, serdecznie witamy na pierwszej w dziejach naszej uczelni uroczystości wręczenia dyplomów dla absolwentek i absolwentów Wydziału Prawa i Ekonomii Uniwersytetu Jana Długosza w Częstochowie. Cieszymy się, że możemy wspólnie celebrować osiągnięcia naszych absolwentów, którzy swoją ciężką pracą i determinacją zasłużyli na to wyróżnienie. Witamy wszystkich pracowników Uniwersytetu Jana Długosza.
Niech ten dzień będzie pełen radości, dumy i inspiracji na kolejne etapy Państwa drogi.
Bardzo się cieszę, że mogę w imieniu społeczności naszej uczelni, którą jako rektor reprezentuję, uczestniczyć w tym wyjątkowym wydarzeniu, tym bardziej, że jest to pierwsze wręczenie dyplomów w tej formie organizowane w naszej uczelni. Powinniście, drodzy absolwenci, być dumni, że ukończyliście z sukcesem studia, zdając zaliczenia i egzaminy, w tym też życiowy egzamin, bo podjęcie się tak dużego wyzwania, jakim są studia wyższe, i doprowadzenie tego działania do końca jest zdanym życiowym egzaminem. Życzę Wam również, abyście byli dumni z uczelni, którą ukończyliście, tak jak Wasza uczelnia, Wasza alma mater jest z Was dumna.
Mam nadzieję, że wasze rodziny są z was dumne i są tak bardzo dumne z was, jak wy jesteście dumni z tego, że ukończyliście nasz uniwersytet. Dziękuję bardzo.
Mamy nadzieję, że taka forma spowoduje, że zapamiętacie ten dzień do końca życia, bo rzeczywiście jest to dzień bardzo ważny. Taki dzień, w którym przynajmniej część z Państwa kończy przygodę z edukacją i rozpoczyna zupełnie nowy etap swojego życia. Serdecznie Państwu gratuluję i życzę wszystkiego dobrego.
Kiedy wówczas po raz ostatni opuszczałam budynek Wydziału Prawa i Ekonomii, wiedziałam, że będzie mi brakowało tego miejsca, a także kadry naukowej, która na każdym kroku wspierała nas, studentów, w dążeniu do celu. To może być długa droga pod górę, ale widok ze szczytu naprawdę jest niesamowity. Powodzenia! Dziękuję bardzo.
U J D to życzliwa kadra, która umożliwia rozwój studentów na wielu płaszczyznach. Jeśli tylko chcemy i wierzymy w siebie, to Uniwersytet Jana Długosza daje nam ogromne możliwości rozwoju, zarówno tego dydaktycznego, badawczego, jak i praktycznego.
Nasz wydział jest miejscem inspirującym i stawiającym wyzwania, gdzie przez ostatnie pięć lat kształtowałam swoje umiejętności i rozwijałam pasję. Studia na Wydziale Prawa i Ekonomii otwierają drzwi do udziału w licznych konkursach. Dzięki udziałowi w takich właśnie wydarzeniach mogłam też poszerzyć swoje horyzonty, zdobywać nowe doświadczenia i zyskać cenne wskazówki od ekspertów z różnych dziedzin. Raz jeszcze chciałabym serdecznie podziękować wszystkim za to wspaniałe doświadczenie nauki na naszym wydziale.
Jesteście naszą dumą i Państwo też jesteście naszą dumą.
Prosimy o wręczenie symbolicznych podziękowań oraz upominków ufundowanych przez naszego partnera, wydawnictwo C H B E K. Kulminacyjnym punktem dzisiejszej uroczystości jest wręczenie dyplomów dla absolwentek i absolwentów Wydziału Prawa i Ekonomii Uniwersytetu Jana Długosza w Częstochowie. Kolejnym punktem dzisiejszej uroczystości wręczenia dyplomów jest ceremonia przekładania chwosta na biretach, czyli ceremonialne przenoszenie chwostu czapki akademickiej z jednej strony na drugą i symbolizuje przejście od statusu studenta do statusu absolwenta.
Trzy, cztery!
Trzy, cztery!
Vivat Academia, vivat professores, vivat membra quodlibet, vivat membra quaelibet, semper sint in flore, semper sint in flore.
Szanowni Państwo, serdecznie zapraszamy do wspólnego zdjęcia z podrzucaniem biretów do góry.